Wszystkie dzieci lubią coś tam, bo odcinek Mandzio wrzucił. Możemy oglądać i bawić się e, e, razem z nami, zabawkami w Minecraft Herobrine. I tu ja z tej strony, Remczak mały z Mandziokiem. Bawimy się w Minecrafcie. Możemy grać.
Wcale nie robię facepalma. <laughs>
No dobrze, grajmy, grajmy.
Gramy dalej.
Intro, no.
Kolejny odcinek Herobrine's Return wraz z Remkiem, co mogliście usłyszeć tak jakby. Chodź Remek, idziemy do Heaven Shopu, wiesz? Zobaczymy, czy możemy cokolwiek kupić.
Heaven's Head!
Heaven Shop.
O Jezu, tam pamiętam, że tam było po kilka setek te wszystkie rzeczy.
No ja wiem, ale ja mam trochę Golden Nuggetsów, ja mam piętnaście Golden Nuggetsów, może mogę coś za to kupić.
Pff, ja mam cztery, super.
Za szesnaście mogę kupić diamentowy miecz, nie chcę. Za szesnaście mogę kupić łuk sześćdziesiąt do trzydziestu damage'a, wow, ale nie chcę.
A on... A ja za tej, za Rotten Flesha może sobie wziąć Instant Off, Instant Half.
Daj mi Remek, Remek, please daj mi jednego Golden Nuggetsa, jednego, jednego, tylko jednego, tylko jednego.
Snake, kurde!
Proszę.
Ino roz ci to daję, ino roz. Musz.
Dziękuję. Yeah.
Hmm, hmm.
<laughs> O, patrz, Remczak.
Hmm. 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 Hmm.
Dobra, co jeszcze mogę sobie...
Hmm.
W zasadzie teraz nic już nie mogę kupić, bo cała reszta jest za tego, za soule.
Daj mi y, dwa Rotten Fleshe pod nogi.
No, proszę, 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 proszę.
Hmm. Hmm.
O tyle ci chodziło?
U, Jezus Maria. Sneak. Nie mogę tego dać.
Kupujesz jedzonko?
Poczekaj, weź na razie te Rotten Fleshe, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
O, okej. Ja mam czyściutki ekwipunek, wiesz?
Jakieś, jakieś kupy muszę wywalić, bo no dosłownie, ale wszystko jest dobre, no.
Ja absolutnie prawie nic nie mam w ekwipunku. I tak ci rzuciłem. <laughs>
Okej, jak książki nie potrzebujesz, zawsze czytasz. Szkoda slota, szkoda slota, szkoda.
Tak. Szkoda, szkoda slota.
Powiedz mi, Magma Cream mi się przyda?
Nie mam dlatego pojęcia, Remek.
To źle, że nie wiesz.
Zjem sobie jedzonko przy okazji.
I believe I Okej, możemy grać.
Okej, następnym questem jest... Hmm. Hmm.
Zabij Herobrine'a!
A, czarnoksiężnik Tarow! Mieszka w swojej wieży i będziemy musieli go unicestwić.
O Jezu. Już się boję.
No, czarnoksiężnik to będzie on tego, będzie wkurzający.
Nawet mi nie mów, proszę cię.
Już, już ci się nie chce, już ci się nie chce z nim walczyć.
Już, to nie jest nie chcę, to już, już widzę, że będę dedał raz na pięć sekund.
Cicho, na razie ty wygrywasz w soulach.
Wow!
<laughs>
A za soule są te, życia, nie?
Tak, za soule są życia. O, jak ciemno!
What? What?
Remek, Remek, złap mnie za rączkę, boję się.
Fuck sake!
A! Wow!
Pojawił się tu i spadł. <laughs> Ciota.
Aha.
<laughs> Chyba tego nie planował.
Wiesz co, ja bym się z niego nie śmiał.
Chyba tego nie... Ej, gdzie ty jesteś?
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
No, stoi obok ciebie, bro.
Czemu ja cię nie widzę?
Nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj. LOL, on zabrał moje wszystkie strzały, nie mogę w niego strzelać.
Co? Mi też.
Tak. Patrz.
What?
Patrz, Archanioł będzie walczył z czarnoksiężniczkiem.
Oh. Take that, man!
Patrz, patrz jaka bitwa. Widzisz jaka bitwa?
Te fajerwerki, te ognie, te emocje!
Tum, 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 tum. Tum, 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 tum.
I te facepalmy, Boże. Te ich, te ich... O, zabił go!
O!
Co?
Jaka lama.
Boże, nie!
Tylko nie naszego Archanioła.
Aaaa!
O! O, Remek, ja tutaj zostałem. A nie, dobra, przerzucił też mnie na dół. Dawaj, zniszczymy go.
Ała! Czemu ja cię nie widzę?
Ale ja ciebie widzę. On, zada, on prawie obrażeń nie zadaje. Raz mnie walnął i zero serduszek.
Widzę, że raz mnie walnął i teraz ginie przez nasze zaspamowanie lewym przyciskiem myszy.
<laughs> Cicho! Minecraft ma najlepszy system...
Ups.
O, walki.
O nie, dopiero teraz się zaczęło, stary.
Patrz, o tutaj jest, o tutaj jest, widzę, bo się świeci. <gasps> O, fuck.
Si.
Zobacz, czym on jest.
U.
Na hita mnie zdjął.
What the fuck, Mandzio? Co to jest?
Strzelaj w niego! Łuk, łuk! Łuk, łuk, łuk! Remek, łuk!
Wiem, ale tu nawet ukryć się przed tym nie da, to jest... What?
W ogóle on mnie na hita zdjął, bo ja stałem przy nim, jak się zmieniał. O, fuck.
Aż taki mocny nie jest, ale... Ale... Aaaa!
Ty to miałeś prosto, bo on we mnie strzelał. Jeju, ja w niego trafić nie mogę.
Mandzio! Zbieram... O! Ty gównie jeden. Ja cię dorwę, ty kupo.
Czekaj, potion!
Małe gówna. Aaaa! Ja się ukryję, ja się ukryję. Mnie tu nie ma.
Dobra, ty w niego strzelaj, a ja się będę leczył.
A ja się będę leczył, no dzięki.
No tak, bo, no bo ty w niego strzelasz, a ja się leczę, bo on we mnie strzela.
Okej.
O nie, on się mutantuje!
O, fuck, znowu.
What?
Jak to mutantujesz?
What the fuck? On się jakoś świecił przed chwilą.
A! Z miecza go nie dosięgnę!
No właśnie wiem, widzę. O, z miecza go bije. Ale pada jak mucha.
Dawaj, dawaj!
A!
Jest! Mamy go.
Dobrze! Umarłeś.
<laughs> Trucizna. O.
<laughs> Ale tak śmiesznie popatrzcie.
Jeju, zobacz, on mi prawie całą moją zbroję rozwalił.
Mam tą.
Zobacz, ile mi zostało zbroi.
Mam Nether Star.
Nether Star. A tutaj skrzynka. Dwie strzały są w środku, cztery strzały.
Nether Star, Nether Star.
Der. Musi się tutaj wrzucić.
Nether Star. Jej!
Pom, pom.
Wow, sto dusz dostałem.
Ja też. Za każdego questa zawsze dostajemy sto dusz.
Jej! O, czy ty widzisz ten zamek?
Tak, widzę.
O Boże, już się boję, co nas czeka.
Mhm.
Już się boję.
Bój się lepiej, Remek, bój się, bój.
Co tam jest?
Au.
Mamy tam zejść?
A.
Ja bym skoczył.
Wiesz co, Remek? Tutaj jest zejście. <laughs>
Okej. Boże, nie zauważyłem.
Wiesz co, Mandzio, ja bym skoczył. Z boku jest... Mogłem ci powiedzieć, no to skacz. <laughs>
To skacz, widzimy się na dole, Remek.
No, i ty skaczesz i o co chodzi? A ja sobie tego. O! Uważaj, bo tutaj jest szkielet.
Uwa- uważaj, no. Już coś...
O, pigman!
Au, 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 au. Pigmeny są tak do dupy.
A nie, to nie pigman, uff. O fuck, ten mnie wrzucił do lawy!
A ja też zrzuciłem wszystkich do lawy.
Aaaa.
Umarłeś?
Tak, biegnę już do ciebie, Remczak, poczekaj sekundę.
I biegnę przez...
No właśnie, poczekaj na mnie, nie biegnij.
Przez... Eee, gonią mnie. Czekaj, tak z boku stanę, żeby do lawy. O, ale szybki był. Come on, patrz jaką mam taktykę.
Już biegnę do ciebie, Remek, zaraz będę.
Hyhy, już po taktyce. Wszystkich zrzuciłem. Hyhyhy.
Okej, okej.
Pobiegli po schodach, a ja tak z boku stanąłem i wszystkich zrzuciłem do lawy. Hyhyhy. To było mądre. To było bardzo mądre.
Tak, Re Remek, Remek i jego specjalne taktyki.
Moja taktyka była zajebista.
Oho, special tactics.
Nic nie widzę.
O! <laughs>
My wracamy?
To było takie, to było takie lol nope.
No. <laughs> Czekaj, powoli, ja go tak fapuję z góry. Do lawy, głównie! O nie, spaliły się itemki.
Wy, wypadł, no właśnie, wypadł z niego hełm.
Wiedziałem, wiedziałem.
Trochę szkoda, trochę szkoda.
Oh yeah.
Byłby fair, jakbyśmy wpadli do lawy podczas tego parkura.
Co ty?
Co ty, nie takie parkury.
Są profesjonaliści. O!
Ja cały czas tą książkę nie chcę, co otwieram.
Ale mocno bije, Mandzio, mocno on bije. What the fuck?
Fuck, fuck, fuck.
I ty kupo.
Ja zginę, zginę, zginę. Aaaa! Nie regeneruje mi się H P.
Biłem.
Uff.
Ile ci, ile brakowało?
Dwa i pół serduszka mi zostało. O!
Tu ta świnia przyszła. O! Pół serduszka! Weź go na siebie.
East Health.
O! Jest zabity.
Okej, mam życie. Możemy iść dalej.
Mógłby iść.
Heaven Shop!
O, idziemy do Heaven Shopu, możemy cokolwiek kupić? Nie za bardzo. Ja prawie w ogóle zbroi nie mam. Masz jakąś bezużyteczną żelazną zbroję?
Nie ma, nie ma po co, bo... Mam, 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 zaraz ci dam, czekaj.
O nie, tutaj wypadła.
O, portki wypadły. Widziałeś je? Widziałeś je, te portki? Widziałeś to?
Tak, widziałem, właśnie sobie zmienię.
Łap. Jaką zbroję chcesz?
Z buty i tego hełm.
Bucik mam tu jakieś diaksowe, a hełmu niestety nie mam.
O, to mam full tego, D X prawie set. Nieźle, nieźle. Nice, nice!
K, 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 k. Ja nie mam. Hmm.
O.
Hops, hops. A! A!
<laughs> No się śmiałem, być do lawy wpadł.
Boże. To było okropne. Ciekawe, co teraz będzie jakiś...
O!
Co? Dobry shot.
Nice one.
Z daleka, no. Cały czas skaczek jej bijesz, bo to są, wiesz, wtedy super...
Wiem, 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 wiem.
Super jakieś ataki.
Krytyki.
Ups, wyrzuciłem coś. Aha, magma cube. Tam jest te gówno, z daleka bije. Chodź tu, ty kupie. Ech. Ech.
Fuck.
Uważaj! Bo się spalisz. Jest, mam pół serduszka, jakim cudem?
Gin! Gin!
Dałeś radę?
<laughs>
Co? Z lawy cię zabił? Naprawdę z lawy cię zestrzelił?
No Remek, no skoro on tego.
Zestrzel go! Za kupa, nie no, w lawie jeszcze siedzi i żyje.
Jeju, ja, ja w tym, w tym odcinku to ja umieram mnóstwo razy, a nie ty.
Ha, ha, ha!
Raz musi być inaczej, raz musi być inaczej.
No. Pewnie, że musi. Klopsów nie mam, w tym jest, w tym jest, że tak powiem... O! Jedno serduszko, jedno serduszko, jedno serduszko. Czemu mnie tak biją mocno teraz?
No bo tego, ty prawie zbroi już nie masz.
Nie. Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że oni są teraz coraz mocniejsi.
Nie no, masz full. O! No bo są coraz mocniejsi.
Wow! Ale mnie zaszedł! Uważaj, bo idą kolejni.
Czekaj, czekaj, ja nie mam w ogóle jedzenia. Remek, masz jakieś jedzenie, żeby mi rzucić?
Właśnie nie mam, mam ostatniego steka, którego zaraz muszę zjeść. God damn it.
Uważaj na szkieleta!
Może jednak wrócimy się do Heaven Shopu, wymienić coś na żarcie, co?
E, tak, żarcie. A masz tyle itemów?
Coś tam... O, okej, to już tu wchodzę.
To weź pójdź do Heaven Shopu. Słuchaj, bo ja mam trzy kostki, trzy tego, to jest chyba trochę za mało, żeby ci to pomogło, co nie?
Wydaje mi się, że zaraz sprawdzę, za co jest, co dostaniemy za... Znaczy, co potrzebujemy za, w zamian za żarcie i zaraz ci powiem.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Aha.
Za żarcie. O nie, to nie ten, nie ten trade, czekaj. Um, o, jeśli masz Rotten Flesh, to przynieś jak najwięcej. Rotten Fleshe.
Ja mam trzy. Trzy.
Okej, to never mind. Mam trzydzieści cztery steki, wracam.
Co?
Właśnie, za, za Rotten Fleshy sprzedałem. Znaczy kupiłem.
No, wystarczy.
Biegnę, biegnę z żarciem.
Okej, zapraszam.
Oh yeah. Nie, to dobrze, że właśnie żarcie to jest podstawą, że tak jest, wiesz, wykokszone, że tak można go mieć dużo, bo to jest podstawa.
No, no, to jest bardzo ważne.
Gdyby nie, to nie byłoby w ogóle sprintu.
Mhm. Dziękuję.
Zżygałem się mięsem, proszę bardzo.
Dziękuję pa- bardzo, panie Remku, za pana hojność.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Nie każdy jest tak hojny jak pan.
Nieistotne jest to, że żygałem. To jest, to jest tylko tak.
Nieważne, ważne, że hojny.
Ważne, że hojne, ważne, że hojne. Nieważne co, ważne, że, co, że, że w ogóle coś. O, do lawy go, do lawy.
O fuck, musiałeś go odepchnąć do mnie. I teraz jestem truci...
Nie, itemki się spaliły się.
Nie, jestem otruty. Remek, jeżeli zginę przez ciebie, to cię zniszczę.
Diamentowe buty się spaliły.
O, ja mam kolejne.
Nie możemy ich rżnąć poprzez wrzucenie do lawy, bo oni, oni czasem mają fajne itemy i wypadają i to jest, wiesz...
No poważnie, Remek? Mówiłem ci to już sto lat temu. Poczekaj na mnie.
Dobra, no, walnęło mi się znów.
No nie, no dobra, nie złoż.
Wow, biegnę, biegnę.
Ale na Mandzia to nie poczekasz.
<gasps> Koragor! Cynik!
Koragor? Kolejny boss?
O nie. Już
Poczekaj, poczekaj, niech mi się H P chociaż trochę zregeneruje, bo ja mam tego. Ja mam full H P, ja mam tak połowę.
w mordkę, no nie!
A ty masz wszystkie serduszka, ty masz dwadzieścia.
Kurde. Czekaj sobie item, se, ten, przygotuję sobie potki. Okej, możemy wchodzić.
Okej, jestem gotów.
Do boju!
<laughs>
Starting boss fight. A, rozumiem, że tutaj, tak? Super.
O.
To jest boss. No bez jaj.
Nie! Na, nie!
Nie. O! Lawa, uważaj! Jezu.
<laughs> O, musimy na tego, na ramionach.
Wpadł teraz.
O, tutaj są przyciski, widzisz?
Man. Ja, ja od, od tych najdalszych, od najdalszych, od najdalszych. Bo teraz zapewne jeszcze nic się nie dzieje, to spoko. A potem to gówno uaktywnię.
Wow, wow!
O. A! Jezu.
Okej, mam już połowę.
Fuck sake! Witam, ja cię będę coverował.
Biegnę na drugi tego. A!
Ja tu coveruję, no.
Fuck! Musiał mnie podpalić.
Ja zabiję go. Jezus Maria, zaraz umrę. Ja tu ci coveruję.
No traf, Mandzio, traf! Trafiłem. Fuck!
What? Zabili mnie. Get off!
Jestem po dobry. To trzeba, Remek, szybko zrobić, bo te strzały znikają.
To gdzie to jeszcze trzeba zabić? A tam!
Tu na ramionach jest Remek.
Jest! Jest!
Fuck!
Wszystko!
O, fuck. Nie, nie wszystko. Zobacz, że masz pokazane tego przez konsolę.
Gdzie jeszcze?
Jeszcze tam, na samej górze. Widzisz tam przy jego pachach.
Aha, widzę. O Jezu. Ała!
No.
Tak.
No.
Dawa. O! Jest, trafiłem! Gdzie jeszcze? Wszystko! Nie, nie, nie wszystko.
Nie, to parę razy trzeba.
Ała! Znów mnie zabił! Mandzio, ty, nie, ja, ja ich będę zabijał, Kowe, ty tam strzelaj w niego.
Dobra. Trafię teraz. Teraz trafię. No, okej, trafiłem. Jeszcze tam. Okej, Remek, trafiłeś.
Okej, okej. Coś jeszcze. O Boże, left arm zero!
O, o, jeszcze raz.
Co tu?
Nie, chodzi o to, że chyba... O, jest, dobra, patrz, jedno ramię już mu tego i jeszcze tylko tutaj strzelić i już będzie po bossie. Nie, jeszcze tego.
Traf to! Dobrze!
Okej, trafiłem.
Co tu jeszcze trzeba zepsuć? What? Ile ich tu jest? Uważaj!
Gdzie, gdzie, gdzie? O, fuck, ile ich tu jest.
Powietrz wszystkie.
Musimy je tego, musimy je szyb, szybko teraz zniszczyć.
Ty tam bij, to ja się, ja się nimi zajmę.
A! Nie!
Au, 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 au!
Remek, to nie może być tak, musimy czasem się z nimi też bić.
Ja się z niej biję, ty tam, ty tam go bij. Znaczy ty tam bij tego bossa. Ty gówna rozwalam.
Okej.
Oj, Jezu, zabiły mnie. Super. O, do lawy wpadłem, co?
No, dalej, Mandzio, dalej, trochę wyżej.
Tak.
Jest! Mam.
Co to ma być?
Nie, nie, nie trafię.
Perle.
Jest, trafiłem. Jeszcze tam jedna pacha, jedna pacha jeszcze tam jest.
Wiesz?
Widzisz?
Jedna pacha.
Na tamtym na, pra na prawym.
Ja jej dokładnie nie widzę, w tym problem.
Patrz, patrz, patrz. Jest, pokonaliśmy go.
A.
Jest. O, jeszcze mnie zabił na sam koniec.
Ty?
O, jeszcze do lawy mnie wrzucił na sam koniec.
Ała, mnie też zabił.
N P.
God damn it.
Easy, easy, easy.
Daliśmy radę?
Daliśmy radę, Remek.
Jej! Boże, mi Zeusa przypomina, dos- dosłownie.
No, on mi też Zeusa przypomina.
Zrazu pierwsza reakcja Zeus. <laughs>
<laughs> Będziemy walczyć z Zeusem. Patrz, o tutaj możemy przejść, Remek. Tylko uważaj, bo tutaj jest jeszcze jeden Blaze.
Aaaa! Ale się skrył na ostatnią chwilę, gówno jedne. Ty gunwaku.
Nienawidzę Blaze'ów.
On są naj, to jest najgorsze jakby.
<laughs> Jak Remek. O fuck, o fuck.
Umarłem? LOL.
<laughs> Skoczyłem do lawy.
Teleport to back to the shore.
A co jest z tego skrytce?
O, ale mam fajne rzeczy, kto pisze ten lepszy. <laughs>
Mam jednego, jeden potion, jestem zadowolony.
Jej.
Okej.
I'm waiting for you, Lazy Play Games and Vivu.
Czyżby... No, zobaczę, czekaj, quest loga. Poczekaj, daj mi sprawdzić quest loga. Teraz quest siódmy. Tarnosa pokonaliśmy, Warlocka pokonaliśmy. Heragorna teraz.
O!
Dinabona po...
Wiesz co zróbmy? A zróbmy tu cięcie. Krótki, stabilny, fajny odcinek.
Tak. Słuchaj, bo został jeszcze tylko jeden quest poboczny, a później jest już walka tego z Herobrine'em.
O, to quest poboczny i potem, i potem koniec.
Zatem, tak. Quest poboczny jeszcze robimy?
Chociaż nie no, możemy go olać, żeby się potem rozgrzać jeszcze. To jest dobry sposób, no dobra.
Ta, olejemy tego questa, ponieważ teraz już mamy tego. Już mamy osiemnaście minut, tak. Ostatni odcinek był krótszy, ten macie trochę dłuższy. No i wydaje mi się, że... O, jeszcze tego zabijemy.
I wydaje mi się, że to by...
A! Jezus Maria!
Nie, naprawdę, naprawdę.
Prawie, pół serduszka.
Ech. Remek, idę do ciebie i kończymy ten odcinek.
Okej, możemy, możemy już kończyć, no.
A, kończymy w tym odcinku, to byłoby na tyle. Dziękujemy, dziękujemy wam za oglądanie.
Więc dzięki, ziomeczki, dzięki.
Wraz ze mną, o, gdzie ja wchodzę? Wraz ze mną był oczywiście Remek. Kto inny mógłby być w tej serii?
Yo, yo, yo. Właśnie różne... O, zabity.
Okej, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. No i to byłoby na tyle. Cześć!